Tutaj i swoją pracę, umożliwiając jego wzniesienie. Odsłaniając ten pomnik Jana Pawła II, naszego wielkiego rodaka, chcemy wielbić samego Boga, któremu służył bezgranicznie oddany do końca swoich dni. Boże, mieszkający w niedostępnej światłości, niebiosa najwyższe i ten pomnik zbudowany naszymi rękami nie mogą Cię objąć. Ty jednak pozwoliłeś nam wznieść ten dar pomnika i zespoliłeś serca i dłonie wielu ludzi, naszych przyjaciół ze Słowacji, zaprzyjaźnionych z nami, Polakami, aby on mógł powstać. Bądź uwielbiony za to dzieło rąk ludzkich.